Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w LEGO Jurassic World. Zapraszam do oglądania. Dobra, jestem już z powrotem.
What? Oh, heck!
Jest to jak na razie demo tej gry.
Uh, it's stuck on one of the branches.
Man.
Ja już trochę sobie w tą grę czasu spędziłem z nią.
It's all right. I'll climb up there and cut it free. If I can find something to climb.
I już mniej więcej wiem, o co chodzi w tej grze. Tutaj kółko. Nie kółko. Coś innego trzeba tutaj kliknąć. Nie wiem, czy to nie był kwadrat czasami? Yy. No kółko to było. No dobra. Tutaj ścianę buduję. Dobra, pieniążki oczywiście. Tutaj trzeba zdobyć.
Try not to fall. I would hate for your pets to lose their master.
Dobra. Tu tam świnię trzeba
Thanks! Sorry, it won't happen again.
odczepić. Bo się zablokowała.
Whoa! Oh, okay, now, in fairness to me, that was a different mistake that time.
No dobra. Jak na razie to mi uciekła.
Uh, just what I need.
<laughs> Come on, Owen.
Yy.
Surely we can track down the little pig.
Teraz takie działko będę musiał zbudować. Dobra, teraz weźmiemy sobie tą postać. I co on tutaj musi podnieść? Co to jest? Ten taki ultrafiolet chyba to. Taka latarka. Dobra, dzięki temu... Nie wiem, po co on szuka tej świni, jak ona siedzi w koszu. No ale dobra.
Come here, little piggy.
Eee, co to jest? Tort? To jest Lego, tego nie wytłumaczysz.
Ha ha! Got you!
Dobra, teraz chyba tego drugiego... Nie, tego trzeba.
This way, little piggy.
Kurde. Jak leci. Dobra, może to teraz się niektórym wydawać brutalne, ale w Lego nic nie jest brutalne. Musimy wyszczelić tą świnię tam daleko. I do tego jest potrzebny ten gościu.
Eee... A. No dobra. No i... I wyleciała. Ja już kiedyś nagrywałem z tej gry,
Are you going to release the Velociraptors now, sir?
ale wtedy nie było z głosem po prostu. Więc może to trochę poprawi zasięgi. Dobra. <laughs> Z jakimś
What happened to the equipment?
działkiem chodzi. Do tego jest nam potrzebny ten drugi.
Sorry, we took it apart for maintenance and, uh, we forgot how to reassemble it.
Yy, tutaj.
Do you remember how to?
Trzeba zaspamić kółkiem. A to trzeba lasso wyciągnąć jego. Dobra. Coś by tu trzeba było chyba zbudować, czy nie? Nie wiem. To może za chwilę. No, no i teraz się pojawiło. Dobra, i tu trzeba będzie wziąć tego,
Oh, yeah, th- that's more like it.
tego drugiego.
We did try earlier, but it ended up looking like a playground swing set.
Mary, it needs some...
We're off to the races.
Się porozumiewają w sumie na swój sposób. No ale trudno im się dziwić. Aha, i teraz tego drugiego trzeba. No, to tak jak mówiłem, już drugi raz nagrywam tą część i, i mniej więcej wiem, jak to wszystko tutaj porobić.
Barry, charge up the gate.
Certainly.
Trójkąt, dobra. E, a tak ogólnie to na moim kanale pojawi się w najbliższym czasie nowa gra. Powinniście ją znać. Jeszcze nie wiem, kiedy nagram, ale na pewno się pojawi. Yy, no, to możecie być go przygotowani na to.
Dobra, ja myślę, że w tym miejscu możemy sobie zakończyć. To był taki krótki gameplay i szybki odcinek taki informacyjny, yy, że pojawi się nowa gra. Więc trzymajcie się, cześć!